Jesteśmy w Centrum Spotkania Kultur. To jest monumentalna, wielka, ogromna budowla w centrum miasta w Lublinie, a my będziemy robić tutaj sesję w bardzo wąskim, ale bardzo atrakcyjnym korytarzu. Czołem, ja nazywam się Peter Bielack i zapraszam Was na pierwszy epizod w szóstym sezonie Flashtime. Jesteśmy w centrum miasta i mamy ze sobą tylko to, co ze sobą przywieźliśmy. To nie jest studio wyposażone w cały zestaw sprzętu. Dzisiaj naszą modelką jest Agata, która jest solistką baletu Opery Lubelskiej, a my jesteśmy w miejscu, które powstawało od 1975 roku. W tej chwili jest to super monumentalna budowla, w której można robić zdjęcia. Nie jest to takie oczywiste i to takie proste, ale pokażę Wam, jak się za to zabrać. Dzisiaj fotografujemy w korytarzu, który jest naprawdę bardzo długi, bo to jest pewnie ze 35 metrów. Po jednej stronie są takie betonowe, szaro-białe kolumny, po drugiej stronie jest dosłownie szatnia, więc <laughs> możemy śmiało powiedzieć, że dzisiaj fotografujemy w szatni, więc gdyby Wam przyszło do głowy, że w Waszej miejscowości, w Waszym mieście, czy gdziekolwiek mieszkacie, nie ma fajnych miejsc, słuchajcie, my dzisiaj robimy w szatni, mówiąc krótko, robimy w szatni. Ważne jest z kim, a nieważne gdzie tak naprawdę, chociaż oczywiście nie jesteśmy tutaj przez przypadek. Dzisiaj fotografujemy aparatem Sony i do tego jest, prawdę mówiąc, tylko jeden powód. Otóż chciałem wypróbować nowoczesne obiektywy Sigma, czyli te z bagnetem E do aparatów Sony i to będzie 28-105, to jest zoom ze światłem 2.8. Ja ten obiektyw już raz i drugi testowałem, ale <laughs> prawdę mówiąc mam niedosyt, jest mi go mało. I to, co mam w tej chwili nałożone, to jest 20 mm ze światłem 1.4. Oba te obiektywy to jest DGDN, czyli są to takie dedykowane, wiecie, nowoczesne konstrukcje dedykowane bezlusterkowcom. Aparat, którym dzisiaj fotografujemy, to Sony A7 IV. Ten aparat miał premierę ponad 3 lata temu i z jednej strony ma ogromne grono wyznawców, można to tak śmiało powiedzieć. Z drugiej strony ja ten aparat w ręku mam drugi raz. W momencie premiery nie byłem tym aparatem absolutnie zachwyconym. Pamiętam, że z Mateuszem wypożyczyliśmy wtedy A7 IV, A7R4 i A1. No i po 3 latach stało się tak, że Mateusz przesiadł się na Sony A1 ze swojego A7 III, bo A7 IV nie zrobił na nas po prostu żadnego jakiegoś spektakularnego wrażenia. I tamte wrażenia dzisiaj mogę śmiało powiedzieć, to nie jest spektakularny aparat. On w żadnym momencie nie jest jakiś taki, że robi efekt wow. Z drugiej strony to jest narzędzie, które po prostu robi bardzo solidną robotę. Mówiąc krótko, robi solidną robotę, z czego ja mówię jako fotograf, a ten aparat zdaje się bardziej podoba się filmowcom, dlatego że na mieście mówią, że opcje filmowania w tym aparacie są podobne do tego, które mają dedykowane kamery Sony, czyli FX3. Mateusz jest posiadaczem Sony, więc wszystkie akcesoria Sony, z których dzisiaj będę korzystał, należą po prostu do Mateusza, ale ten aparat nie należy do Mateusza. Mateusz sobie zostawił do swojej jedynki, zostawił sobie na zapas swoje stare A7 III, który prawdę mówiąc do tej pory świetnie działa. A ten aparat został wypożyczony mi przez Cyfrowe.rent, czyli cyfrowe.pl. Żeby powiedzieć to od razu wprost, ja nie płacę za wypożyczenie tego aparatu. Cyfrowe, wiedząc co robimy, w jaki sposób, po prostu udostępniło mi ten aparat gratis, ale musiałem dopełnić wszystkich formalności, tak jak po prostu każdy człowiek, który przychodzi z ulicy, chce coś wypożyczyć.
To znaczy musiałem wpłacić kaucję, w tym momencie wpłaciłem 1800 zł. Musiałem podpisać umowy przy kurierze, musiałem tą paczkę rozpakować, musiałem podpisać umowy przy kurierze, kurier te umowy zabrał. W tej chwili mam już zleconego kuriera, który ten aparat dzisiaj, dosłownie <laughs> 2 godziny po sesji, on ode mnie wróci, więc z jednej strony wydaje się, że to trochę zawracanie głowy, z drugiej strony, wiecie, dostajecie sprzęt za tam 10 czy 11 tysięcy złotych i możecie go swobodnie testować bez tej obawy, że ktoś ze sprzedawców patrzy wam na ręce, więc pod tym względem wypożyczalnia cyfrowe śmiało polecam. Pewnie nie każdy z Was bierze na swoją sesję komputer ze stolikiem, z nóżkami i tak dalej, ale w momencie, w którym angażujecie jakieś zasoby, tak jak ja zaangażowałem zasoby pod tytułem nasza modelka, nasza wizażystka, nasza fryzjerka, Małgoneta, Mateusz, no i ja tutaj jestem, plus oczywiście uzyskałem wcześniej zgodę od Centrum Spotkania Kultur, że mógł tutaj przyjść. Ja muszę mieć pewność, że wyjdę stąd z materiałem, który się nadaje do oglądania, który będzie się podobał i mi, i naszemu zespołowi, no i mam nadzieję też będzie podobał się Wam. I teraz tak, stolik do tetheringu, ja się tym stolikiem posługuję chyba też już trzeci rok. Biorę go na każdy wyjazd, gdzie mam jakieś spotkanie integracyjne albo jakieś open day'e, więc z tym stolikiem można mnie zobaczyć często. On za każdym razem stoi na tych samych nóżkach. Manfrotto 290 to są nóżki aluminiowe. Zakładam, że takie, wiecie, węglowe byłyby węglowe, karbonowe byłyby lżejsze, ale te, które są, uważam, że to jest znakomite rozwiązanie, dlatego że to jest szalenie stabilne. Co więcej, ja z takim sprzętem mogę przejść parę metrów w tej weftę i nie muszę się obawiać, że coś się wydarzy. Z jednej strony jest to dosyć duży wynalazek gabarytowo, z drugiej strony mam gdzie odłożyć aparat i to jest rzecz, którą można przenosić. Żeby podpiąć aparat do komputera, można to zrobić na kilka sposobów i dzisiaj generalnie powinniśmy robić to Wi-Fi, ale gdybym miał super nowoczesny aparat z Wi-Fi z numerem 6, to pewnie bym to zrobił przez Wi-Fi, ale nie mam Wi-Fi, nie mam super nowoczesnego aparatu, mam super nowoczesny komputer, więc aparat do komputera podpinam super nowoczesnym kablem. I teraz mówiąc, że to jest super nowoczesny kabel, absolutnie nie żartuję, to jest najnowsza seria kabli Tether Tools, takie, które na 1/3 długości mają coś, co się nazywa Tether Boost. Nazwijmy to pasywny wzmacniacz sygnału, bo tutaj nie ma żadnej baterii. Za to dzięki tym wynalazkom szybkość transferu od aparatu do komputera to jest 10 megabitów na sekundę i to jest bardzo, bardzo dużo. Muszę powiedzieć, że aparat, którym dzisiaj się posługujemy, ten Sony A7 IV, on nie ma takiego wyjścia USB-C, który ma aż tak dużą prędkość. Mój prywatny Canon R5 ma taką prędkość, bo tam jest gniazdo w standardzie USB-C 3.2 generacja druga, zdaje się, tak to się ładnie nazywa. Generalnie ten aparat ma 5 megabitów, więc i tak nie wykorzystamy potencjału tego kabla, ale chciałbym Wam też powiedzieć o tym, że to jest pierwszy raz, kiedy ja spotkam kabel tak zwany jednokierunkowy. Wcześniej słyszałem o tym w filmach Jacka Woźniaka, który mam wrażenie chyba o kablach do tetheringu wie najwięcej i ma najwięcej doświadczenia z różnymi kablami różnych producentów. I ten kabelek trzeba podpiąć w pewien konkretny sposób. Jedna wtyczka musi być w aparacie, a druga wtyczka musi być w komputerze. Jeżeli podepniecie ten kabel odwrotnie, Aparat się nie zgłosi, komputer nie wykryje aparatu, to po prostu będzie to zwykły przewód, który nie robi nic. Oczywiście nie trzeba się domyślać, która wtyczka do czego służy, dlatego że na wtyczkach są specjalne ikonki. Ja Wam to oczywiście teraz pokażę w takich zbliżeniach, albo Mateusz zrobi Wam przebitki. W momencie, w którym podłączamy kabel do komputera, ten kabelek raczej nie powinien sobie dyndać, dlatego że no cóż, złącze w komputerze wymienić to jest po prostu duży problem. I Tether Tools ma cały zestaw takich akcesoriów do tetheringu i jednym z nich jest właśnie coś takiego. To wygląda w ten sposób, że mamy element plastikowy, który zakładamy na kabelek. Z drugiej strony mamy po prostu gwint i ten gwint ma magnes. A tutaj na takiej lince akurat jest tych rozwiązań kilka. Ja w tej chwili używam takiego z linką, mam albo takie szyny, w które mogę to wsunąć, tam też jest magnes i to już pewnie trzyma, po prostu pewnie trzyma. Albo z drugiej strony jest po prostu kółeczko, jest tu kółeczko, które też jest w środku z magnesem, więc jak to złapię, to trzyma jak sam diabeł i nie puści. I wiecie, to jest taka rzecz, której nie musicie używać i nie musicie mieć, ale jeśli lubicie swój komputer, to myślę, że taką rzecz mieć warto. Oczywiście, kiedy idziecie z Bielackiem na sesję, to wiadomo, że będziemy błyskać i my dzisiaj będziemy błyskać. Mamy do dyspozycji dwie lampy błyskowe. W moim przypadku będą to Profoto B10X. I teraz, czy muszę mieć aż takie duże 250-watowe lampy? Nie. Prawdę mówiąc, tutaj mógłbym się swobodnie posłużyć nawet speedlightami, tylko że prawdę mówiąc nie mam żadnych speedlightów, mam takie lampy, więc biorę to, co mam. Wiecie, każdy po prostu pracujecie tym, co macie, co lubicie. Zakładam, że macie to, bo lubicie i ufacie. Lampy znacie, widzieliście wiele razy, 250 Wh/s, błyskawiczny czas reakcji, bardzo duża powtarzalność, bardzo mocny pilot. I ten pilot jest jeszcze bicolor. Dzisiaj będziemy mieszać światło błyskowe ze stanem, więc ten pilot taki, który potrafi przystosować się do temperatury tych świateł, które ja mam tutaj zastane, to jest dla mnie ważna rzecz. Mówiąc krótko, to jest dla mnie ważna rzecz, dlatego że ja będę chciał, żeby dzisiaj na moich zdjęciach było ten błysk widać. Z drugiej strony będę też świecił pilotem i nie chcę, żeby ten światło pilota było widoczne, chcę, żeby było widać tylko błysk. Żeby lampę gdziekolwiek ustawić, musicie mieć statyw i <laughs> ja wiem, że macie dosyć tego mówienia o tych statywach, ale żeby wpuszczono Was na sesję w CSK Lublin, musicie spełnić dosyć takie rygorystyczne warunki. To znaczy trzeba sobie najpierw wypełnić formularz, w którym piszecie, co będziecie robić, jak długo będziecie robić i czy to, co będziecie robić, ma zastosowanie komercyjne albo niekomercyjne. Oraz na przykład tutaj dozwolone jest rozłożenie statywu. Tak jak widzicie, mamy tutaj statyw, ochrona mnie do tej pory nie zgarnęła, to znaczy faktycznie jestem tu legitnie i mogę robić to, co mogę robić. Ale w regulaminie jest zastrzeżone, że statyw nie może porysować podłogi, bo ta podłoga tutaj błyszczy i to fajnie, że błyszczy i prawdę mówiąc to jest jeden z powodów, dla którego wybraliśmy ten właśnie zakątek. I moje statywy Manfrotto to są akurat 1052 BAC.
Te takie, wiecie, kompakt, lekkie, bo to są, prawdę mówiąc, to nie są duże statywy, one nie są ciężkie i nie mają nie wiadomo jakiej nośności, za to składają się na płasko i mają gumowe nóżki. To jest bardzo twarda guma, ale to jednak jest guma i myślę, że producent projektując te statywy, tą gumę przewidział do tego, żeby ona się nie ślizgała, ale w tym momencie ja mam po prostu produkt, który spełnia wymogi regulaminu tego miejsca i dzięki temu mogę dwa takie statywy postawić. Jeden będzie tutaj, drugi będzie stał z tyłu z lampą, z kolorowym żelem. Pokazywałem Wam to już wiele razy, nowe modyfikatory Profoto składają się na płasko. I to jest fajne, to jest naprawdę fajna rzecz, a to tutaj to jest 60-centymetrowy Beauty Dish. To jest srebrny Beauty Dish. Ja w swoim prywatnym arsenale nie mam srebrnego Beauty Disha, kiedyś miałem i korzystałem z niego często i był to metalowy Beauty Dish, a ten tutaj jest składany. I prawdę mówiąc, to jest pierwszy składany Beauty Dish, którego ja chcę używać i jesteśmy w publicznym miejscu, więc co chwilkę będziemy musieli robić małą przerwę, ale myślę, że nadążymy z reakcją. Mam nadzieję, że widzieliście, jak się rozkłada te nowe modyfikatory Profoto, dlatego że na rynku już są takie modyfikatory, które mają małe takie pierścienie i służące do mocowania lekkich małych lamp, a Profoto zrobiło takie coś, co pozwala mocować duży modyfikator na normalnej dużej lampie. Dobra. Ten modyfikator ma 60 cm średnicy, czyli dwie stopy i jest to, umówmy się, modyfikator tak zwanych średnich rozmiarów. Średnich rozmiarów za to Mateusz Wam pokaże od czoła, że chociaż w zasadzie jest to okta, ma tutaj taką specjalną warstwę z duvetinu, czyli z takiego materiału, który pochłania światło, po to, by światło, które z niego wyleci, było jak najbardziej okrągłe, po to, żeby wyglądało tak jak prawdziwy Beauty Dish. I teraz do tych modyfikatorów producent, czyli Profoto, nie przewidziało ani dyfuzora, ani grida. Za to, kiedy ja robiłem dla swoich patronów takie porównanie, jak świecą rozmaite modyfikatory Profoto, moim zdaniem światło, które wychodzi z tego Beauty Disha, jest naprawdę mocno skupione, bardzo skolimowane i porównałbym je do takiego metalowego Beauty Disha z bardzo gęstym gridem. My dzisiaj będziemy z tego korzystać, bo zależy mi na tym, żeby głównie była oświetlona twarz naszej modelki, ale przypominam, że naszą modelką jest tancerka, więc ona będzie robić dzisiaj bardzo geometryczne pozy, dlatego że jesteśmy w bardzo geometrycznym miejscu. I ten Beauty Dish, mam wrażenie, że on się bardzo dobrze sprawdzi, dlatego że nie ma co ukrywać, ja z nim robię dzisiaj pierwszą sesję, która nie jest sesją testową, tylko dzisiaj robimy prawdziwą modelkę i będziemy robić, nazwijmy to, prawdziwe zdjęcia. Jest jeszcze jedna fajna rzecz, którą chciałem Wam dzisiaj pokazać, to jest malusieńki nadajniczek Profoto do kontrolowania moich lamp. I ten nadajniczek, jak widzicie, ma rozmiar, powinienem tutaj wziąć banana do skali, ale on jest generalnie mniejszy niż pudełko od zapałek. W każdym razie on ma dwie opcje. Można go włączyć w tryb auto, czyli tryb auto to jest, mówiąc krótko, w systemie Profoto jest to TTL oraz można go przełączyć w tryb manual, ale nie ma żadnego innego pokrętła. I teraz, gdybyście zapytali to, w jaki sposób można sterować lampami, no to prawdę mówiąc, pierwszy sposób to jest taki.
Że bierzesz lampę i kręcisz pokrętłem i zwiększasz lub zmniejszasz jej moc dotąd, aż efekt błysku cię po prostu zadowala. Albo, tak jak większość dzisiejszych rzeczy, po prostu robicie to z aplikacji. I tak jak wcześniej Wam mówiłem, jeśli posługujemy się sprzętem Sony, to ten sprzęt <laughs> nie jest mój, tylko jak widzicie tutaj, to jest sprzęt Mateusza, to jest oczywiście nadajnik do Sony, należy do Mateusza, więc <laughs> dzisiaj naprawdę dużo sprzętu pożyczyłem i to jest też taka rzecz, którą chciałem Wam powiedzieć. Nie musisz mieć nie wiadomo jakiej tony sprzętu, żeby robić fajne zdjęcia. Ważne, by móc umówić się z kolegami, którzy też mają jakiś sprzęt i też chcą robić zdjęcia i wtedy ty masz trochę, on ma trochę i we dwóch to macie całkiem sporo, nie? Zaczynamy robić zdjęcia i pierwsza rzecz, którą trzeba zrobić w momencie, w którym się korzysta z lamp błyskowych, no to trzeba ustawić coś, co się nazywa poprawną ekspozycją. Poprawna ekspozycja to znaczy, że nic nie będzie przepalone, nic nie będzie ginęło w cieniach, a punkt szarości, ten środkowy, będzie dokładnie po środku pomiędzy najciemniejszą częścią histogramu i tą najjaśniejszą częścią histogramu. I teraz w jaki sposób ustawić poprawną ekspozycję? Oczywiście najprościej jest wziąć światłomierz, przystawić go pod twarzą modelki, wywołać błysk, zmierzyć, sprawdzić, czy jest dobrze, a jak nie jest dobrze, to poprawić. Ale nie każdy ma taki gadżet za 1000 zł z kawałeczkiem, albo jeszcze droższy. Za to myślę, że każdy z Was może posłużyć się po prostu szarą kartą. Małgosiu, kochanie, dasz mi to? Ja posłużę się szarą kartą Manfrotto i ta szarość tutaj, którą widzicie, to nie jest szarość przypadkowa. W nomenklaturze technicznej, fachowej mówi się o tym, że to jest 18% szarości, ale myślę, że na nasze potrzeby dużo łatwiej będzie powiedzieć, że to jest połowa po prostu histogramu. Ta szarość to jest dokładnie połowa histogramu. I teraz jak myślicie, w jaki sposób za pomocą tej karty ustawić poprawną ekspozycję? Trzeba robić zdjęcie z błyskiem do tego momentu, aż szarość sfotografowanej tej szarej karty przy parametrach aparatu, który sobie założyłem, pojawi się dokładnie centralnie pomiędzy tym najciemniejszym a najjaśniejszym punktem histogramu. Agata, nasza modelka. Poprosimy naszą modelkę Agatę, by sobie taką szarą kartę podłożyła tuż pod brodę. Przełączę mój nadajnik w trybie auto. Ja jestem w tej chwili w trybie TTL, mówiąc krótko, w trybie TTL. I teraz, Agatko, troszkę wyżej brody, dobrze? Dlatego, że to światło jest dosyć skupione. Ja sobie teraz wycentruję, słuchajcie, tak, by cały obszar mojego kadru to była tylko ta szara powierzchnia. Robię zdjęcie w trybie TTL. I teraz w Capture One nagrywam ekran i Wam pokażę, jak to wygląda. Wybierzemy kadrowanie, skadrujemy taki mniejszy fragment po to, by nie było tych białych linii, które mogą wprowadzić jakieś zafałszowanie, tak to nazwijmy. I teraz zobaczcie, w którym miejscu jesteśmy na histogramie. Ustawiłem jeszcze punkt bieli, po to, żeby te wszystkie czerwone, zielone, niebieskie, wszystkie trzy kanały nam się zeszły. I zobaczcie, mam tutaj powiedzmy, nie wiem, 1/10, może 0,2 EV więcej niż 0.
Moja szarość tutaj to jest dokładnie połowa histogramu, czyli jestem dokładnie w tym miejscu, w którym powinienem być. Moja lampa w tej chwili stoi 2,5 metra od modelki, jest ustawiona na 2,5, więc to jest naprawdę bardzo, bardzo mała moc. Tak jak mówiłem wcześniej, każdy speedlight to załatwi. Będziemy robić tethering do Evoto, dlatego że fotografujemy dziewczynę. A jak wiadomo, jeśli się robi do Evoto, to dziewczyna od razu na sesji wygląda świetnie. I słuchajcie, to jest naprawdę fajna rzecz. W momencie, w którym robicie zdjęcia do Evoto i ten automatyczny retusz wskakuje od razu na każde zdjęcie, w momencie, kiedy wasza modelka albo tym bardziej klientka podchodzi do was, bo chce zobaczyć, jak wygląda, myśli sobie, wow, wyglądam naprawdę nieźle. Tak było wcześniej, tak jest teraz, to naprawdę wygląda nieźle. I zauważcie jeszcze jedną rzecz. Jako że mamy te szare betony, ja tam wstrzyknąłem troszeczkę takiego teal, zielono-niebieskiego w ten cień. I korytarz jest w tej chwili za ciemny. Ten korytarz jest kompletnie za ciemny. Użyjemy tej drugiej lampy, która jest z tyłu, założymy tam kolorowy filtr i wstrzykniemy trochę koloru w cienie, bo wiecie, dramat, klimat budują cienie, a tam, gdzie są cienie, można wstrzyknąć kolor i to właśnie teraz zrobimy. Hop. Posługuję się 28-105 i 105 to jest generalnie moja ulubiona taka... 105 to jest moja ulubiona ogniskowa portretowa. Za to przy 28 mm widać miejsce, w którym jesteśmy, więc ja za chwilkę z tego obiektywu przerzucę się na ten szerszy. Myślę, że większość zdjęć tutaj będziemy robić przy 20 mm. Kiedy jest co pokazać, no to po prostu trzeba co pokazać. Już wiem, tutaj trzeba zrobić w ten sposób z kompresją. O, widzisz, to całkiem nieźle to wygląda. Mógłbym tutaj spróbować postawić. I za chwilkę zresztą Małgosię poprosimy, żeby nam... O, widzisz. Tam będzie trzeba... My generalnie, słuchajcie, robimy zdjęcia w szatni. <laughs> Robimy zdjęcia w szatni. Prawdę mówiąc, to tutaj by się przydała jeszcze jedna lampa, <laughs> żeby oświetlać tą stronę. No nie, no to ja wiem, że ja muszę mieć więcej. Dwie lampy to mało. O tak, hop. Teraz prosto w obiektyw. Dobrze. Bardzo dobrze. Bardzo dobrze. Słuchajcie, bardzo dobrze. No sama możesz zobaczyć. Zróbmy teraz tak. Małgosiu, kochanie, daj mi tam to 20 mm. Tu będziemy mieli światła i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. O, tutaj mamy Agatę. I tu mamy, o, hop.
Mhm. Przed Agatą muszę mieć, podejść bliżej. O, właśnie tak. Tu z pionowymi flarami. Tu trochę za ciemno jest.
Ale ładniusio, tu ładnie, ładnie wygląda noga, jej noga.
No, to ja jedynkę postawię. To już mamy jedno zdjęcie. Dobra, kochani, podejdziecie na chwilę wszyscy? Spróbujmy zrobić jeszcze ze trzy razy tak z flarami pod tą stronę, dobrze?
Nawet z 5 dla was.
Gotowa? Dawaj. Hop.
3, 4.
Masz gotowe tam, Małgosia? Gotowe? Lampeczki? Dobra, Agata.
3, 4.
A to ja muszę tutaj wziąć poprawkę. Spróbujmy jeszcze raz. Dawaj.
3, 4.
To może być niezłe. Hop.
Tu się opiera, a tą łapką trzyma za szpilę. Si?
Masz filtr, jakbyś chciał.
Śmiało, możesz mnie odkrywać. Jak chcesz bez tej, to też mogę zrobić bez.
To wygląda bardzo dobrze, tylko bez marynarki. Ona potrzebuje twojego, Małgosia, dotyku. <laughs> Mówię. Uwaga. Raz, dwa, trzy.
Tak.
To wygląda naprawdę jak z plakatu.
Świetnie z tym odbiciem też.
Tak.
I tu już widzę kadr, bo to wiadomo, Instagramem trzeba myśleć.
Geometryczne pozy, bardzo dobrze.
Tak.
Ale to wygląda dużo lepiej.
Na pewno zauważyliście, że w trakcie filmu mamy dziwne cięcia w różnych miejscach i ja potem nie zawsze pamiętam, w którym momencie skończyłem, dlatego że nagrywaliśmy w publicznym miejscu. I oprócz tych wycieczek szkolnych, a były dwie, które najpierw musiały do szatni przyjść, się rozebrać, potem do szatni przyjść, się ubrać i wyjść, i jeszcze ekipa sprzątająca i przypadkowi przechodnie. Nie zawsze wszystko mogłem wam powiedzieć tak płynnie, jak chciałbym, ale była jeszcze jedna rzecz. Zrobiliśmy taki mały eksperyment. Teraz wróćmy na chwilkę do filmu, ja wam pokażę, jak to wyglądało. To jednak
Trzeba taki miniaturowy aparat, co?
zawsze trzeba próbować szukać nowych środków wyrazu. Szukamy nowych środków wyrazu, zobaczymy, czy można zrobić zdjęcie w korytarzu iPhone'em. Umówmy się, że robimy starym telefonem. To jest iPhone 13 Pro, to 13, to wiecie, to już za 3 lata to...
Dobrze to wygląda. A teraz spróbujmy zrobić to samo tylko aparatem.
Czyli świecimy.
Tak. Bardzo proszę.
Patrz, czy dobrze wygląda marynarka.
Ja nie wiem, jak ma wyglądać marynarka modelka.
Żeby nie to.
Jedna rzecz to na pewno marynarka schodzi na dół i zasłania mi całą rękę i tak dalej. Ja nie wiem, czy mi się to podoba.
Ja mogę to zdjąć.
Zaraz zobaczymy, dobrze? Agatka, spokojnie. Uwaga, raz, dwa, trzy. Ja robiłem zdjęcia swoim, nazwijmy to starym smartfonem, czyli iPhone'em 13 Pro. Używam oczywiście jednego obiektywu standardowego, bo to był taki naprawdę szybki, <laughs> szybki eksperyment. Mateo używał swojego Samsunga 24 Ultra, jeżeli dobrze pamiętam, jakiś taki, wiecie, w każdym razie na pewno droższy niż mój iPhone. I teraz wróćmy do Evoto, wróćmy do zdjęć. Zdjęcie, które tutaj widzicie, jest zrobione soniaczem, obiektywem 20 mm Sigma Art. O tym nie wspomniałem na filmie, ale wszystkie zdjęcia, które zrobiłem na tej sesji, były zrobione przy jednakowych ustawieniach aparatu. ISO 640, przesłona f2.8 i 1/125 część sekundy. Oczywiście ta podstawowa ekspozycja ustawiona na aparacie była związana z tym, jak chciałem, żeby wyglądało światło tam na miejscu zastane. Kiedy byłem ostatnio w Krakowie, usłyszałem, że robienie z portretów i zdjęć w ogóle przy lampach błyskowych to jest zabawa dla starych dziadów, mówiąc krótko, dla dziadersów. Trudno mi się z tym zgodzić, dlatego że chciałbym życzyć powodzenia każdemu, kto będzie chciał zrobić na przykład taką sesję jak naszą, w takim miejscu, jak my robiliśmy, gdyby chciał ze sobą wziąć LEDy. Dlatego, że my dwie lampy przynieśliśmy w plecaku i te lampy zmieściły mi się do plecaka razem z aparatem, więc to jest taka rzecz, którą mogłem sobie przynieść. Gdybym chciał fotografować tylko przy LEDach, musiałbym na pewno zrobić dużo większe ISO, a jeżeli zrobiłbym dużo większe ISO, rejestrowałoby mi się dużo więcej światła zastanego, które nie było dobre. Mówiąc krótko, nie było dobre. Światło, które ja sobie przyniosłem, było lepsze niż to, które było na miejscu. Ja oczywiście zmiksowałem to, które było z tym, które ja doniosłem, ale gdybym miał LEDy, musiałbym mieć dużo mocniejsze te lampy. A LEDy są siłą rzeczy, po prostu muszą być większe, cięższe, muszą mieć dodatkowe akumulatory, więc powodzenia, jeżeli ktoś chce robić takie sesje na różnych lokacjach tylko z LEDami. Ale słuchajcie, zrobiliśmy eksperyment z tymi smartfonami. I teraz tak, ja pokażę kilka zdjęć. To zdjęcie, to jest, nazwijmy, że to będzie zdjęcie wzorcowe, czyli zdjęcie zrobione aparatem przy przesłonie f2.8. I tam tył widać, ale to, co jest tam daleko z tyłu, to ginie gdzieś tam, ginie w rozmyciu, tak zwanym rozmyciu. Za to zobaczcie, jak wygląda bardzo podobna poza modelki. To jest zdjęcie z iPhone'a. To jest zdjęcie z iPhone'a. Ono wyglądało w ten sposób. Ono wyglądało w ten sposób. W Evoto wrzuciłem dosłownie ten sam styl, który wrzuciłem na moje zdjęcie i te dwa zdjęcia możemy pooglądać obok siebie. I teraz ono, prawdę mówiąc, nie wygląda bardzo źle. Ono nie wygląda bardzo źle, a to jest zdjęcie, które zrobił Mateo swoim Samsungiem Ultra. Mi zza głowy albo spod ręki i słuchajcie, ono też nie wygląda źle. Ono nie wygląda źle. Tak wyglądało zdjęcie zrobione na sesji i zobaczcie, jaki tutaj jest kompletnie nietrafiony balans bieli. A tak wygląda zdjęcie po jakiejś tam minimalnej obróbce. Mam jeszcze jedno zdjęcie, to jest zdjęcie z iPhone'a, które najpierw wyglądało tak i to zostało, nazwijmy to, obrobione <laughs> w aplikacji tej iPhone'owej i to wygląda absolutnie okropnie, zwłaszcza że włosy naszej modelki, która, przypomnę, Jest, no ma takie złoto-brązowe włosy. Tutaj wygląda, jakby była platynowa blondie, to w ogóle jest kosmos. Ostrość do samego końca. No, tego się należy spodziewać po zdjęciach robionych smartfonem, że ostrość będzie do samego końca i teraz to może komuś przeszkadzać, to nie musi komuś przeszkadzać. Ale o ile zdjęcie, ja z balansem bieli to w ogóle na swoim aparacie nie eksperymentowałem. Ustawiłem go wcześniej na 5600, bo tak sobie zaplanowałem, że moim punktem wyjścia będzie światło błyskowe i aparat ustawiony w ten sposób robił takie zdjęcie i uważam, że one wyglądają nieźle i wszystkie te kolory mi się zgadzają. No smartfon zgłupiał. Mówiąc krótko, chociaż to jest typowy flagowiec, to ten smartfon zgłupiał, dlatego że kiedy w obiektyw świecą ci trzy lampy, a każda ma inny kolor, no to aparat nie jest w stanie zrobić dobrego zdjęcia. No i tak wygląda zdjęcie ze smartfona. Oczywiście po retuszu, po podciągnięciu tych kolorów, to zaczyna wyglądać mniej więcej podobnie jak to zdjęcie, które my zrobiliśmy. Oczywiście Mateo też założył dokładnie te same filtry, znaczy założył przed obiektyw swojego aparatu, ułożył ten filtr, który tworzy te poziome flary, które ja bardzo, bardzo lubię. I teoretycznie to zdjęcie mogłoby się nadawać. To zdjęcie mogłoby się nadawać, ale jeśli ktoś mi powie, że można zrobić takie same zdjęcie smartfonem zamiast aparatem i można <laughs> świecić LEDem zamiast lamp błyskowych, no cóż, ja go nie będę publicznie wyśmiewał, bo to nie o to, kompletnie nie o to chodzi. Ja się po prostu uśmiechnę, wzruszę ramionami i pójdę swoją drogą. Jeśli ktoś ma ochotę, proszę. I teraz, dlaczego to zdjęcie w ogóle fajnie wygląda? Dlaczego zdjęcie zrobione smartfonem w ogóle tutaj fajnie wygląda? Otóż dlatego, że z tyłu świecą moje lampy w moim kolorze, a z przodu świecimy pilotem. Mówiłem to w filmie, że będę świecił mocno pilotem i ten pilot miksuje się ze światłem zastanym i dlatego to było ważne, żeby, znaczy dla mnie to było ważne, że pilot w lampach Profoto ma możliwość zmiany temperatury, czyli bicolor. I tylko dlatego tutaj na twarzy modelki jest to światło. Jest to światło dlatego, że świecimy jej w twarz pilotem. Czy mógłbym takie zdjęcia zrobić za pomocą lamp LED, które bym tam przyniósł? No pewnie, że tak. No pewnie, że mógłbym tam przynieść. Tyle, że jeżeli chciałbym dołożyć więcej któregoś ze świateł, musiałbym mieć dużo, po prostu dużo większe lampy. Tyle a propos eksperymentu, zdjęcie z aparatu, zdjęcie z iPhone'a, zdjęcie z Samsunga, to można by troszeczkę powiększyć. One, umówmy się, nie wyglądają źle i wyglądają podobnie, ale podobnie to jest chyba ostatnie i jedyne, co można o nich powiedzieć. One wyglądają podobnie. Oczywiście po ciężkim retuszu, nie? Po ciężkim retuszu te zdjęcia wyglądają podobnie. Jeśli mnie zapytacie, czy następnym razem pójdę na sesję ze smartfonem, to nie. <laughs> Znaczy smartfona będę używał do kontrolowania moich lamp, ale fotografować będę aparatem i na pewno będę błyskał. Żebyśmy się dobrze zrozumieli. Lampy światła stałego LED są świetne. One są świetne i one mają swoje zastosowanie. Ja ich będę używał coraz częściej, coraz częściej, ale będę ich używał równolegle ze światłem błyskowym. Dlatego wydaje mi się, że ktoś, kto próbuje udowodnić, że LEDy są lepsze od światła błyskowego, albo ktoś, kto będzie wam mówił, że tylko błysk, bo LEDy są bez sensu, ani jedna, ani druga strona nie ma, moim zdaniem, ani jedna, ani druga strona nie ma racji.
Wydaje mi się, że te światła po prostu one się równoważą, one się muszą spotkać w pewnym punkcie i w tym miejscu, w którym się spotkają, możemy tworzyć naprawdę bardzo fajne, bardzo fajne, kreatywne rzeczy. I wracamy do ostatniej sceny na filmie. Bez wątpienia interesujący modyfikator. Gdybyście zapytali, czy to jest najlepszy na świecie uniwersalny modyfikator i wystarczy mieć taki jeden i załatwicie wszystko, oczywiście, że nie. Za to nawet bez grida strumień światła jest na tyle skolimowany, że po bokach tworzą się wyraźne cienie, a tam, gdzie są cienie, tam można wstrzyknąć kolor. Mam nadzieję, że zdjęcia, które dzisiaj zrobiliśmy, Wam się podobają. Dajcie mi proszę znać w komentarzu, czy macie jakieś uwagi ewentualnie, czy w Waszych miejscowościach są też podobne miejsca i lokacje do tej tutaj. Dlatego, że my dzisiaj robimy pierwszą sesję taką naszą, flashtime'ową i mam wrażenie, mam nadzieję, że to będzie przytarcie szlaku, dlatego, że tutaj są dziesiątki takich zakamarków, dziesiątki takich miejsc, jak ten jeden korytarz, który w tej chwili zrobiliśmy, więc jeśli film Wam się spodoba i zdjęcia Wam się podobają, to na tą lokację, myślę, przyjdziemy jeszcze nie raz i nie dwa. I to jest wszystko, co chciałem Wam powiedzieć. Tymcza i do potem.